Małgorzata Rozenek-Majdan, czterdzieści jeden lat. Po raz kolejny została posądzona o retuszowanie swoich zdjęć na Instagramie. Gwiazda opublikowała w sieci fotkę przed wyjściem na galę tygodnika Piłka Nożna i tym samym rozpętała w sieci istną burzę. Małgorzata Rozenek-Majdan bardzo stara się, aby jej wizerunek był nieskazitelny. Gwiazda przykłada ogromną wagę do publikowanych zdjęć na Instagramie. Czasami zdarza się, że perfekcyjna przesadza i zbytnio poprawia fotki w graficznym programie, w konsekwencji czego fani widzą nienaturalnie długą i wykrzywioną nogę czy falistą framugę drzwi. Teraz ciężarna Gonia znów podpadła fanom, którzy zauważyli, że gwiazda kolejny raz majstrowała coś przy najnowszych fotkach. Rozenek opublikowała na Instagramie zdjęcie tuż przed galą tygodnika Piłka Nożna. Gonia wyglądała zjawiskowo, ale fani zauważyli jeden szczegół, który nie do końca się im spodobał. Na drugim zdjęciu szafki falują, odbicie w szybie zapomniała pani przerobić, komentowali złośliwi obserwatorzy. Fani zauważyli, że na zdjęciu meble przy pośladkach Goni nieco falują, a w odbiciu lustrzanym są proste. Gonia została więc po raz kolejny posądzona o przerabianie swoich zdjęć. A wy, widzicie ingerencję grafika?